Właśnie przeciwnie. Dzięki qLogos można będzie także ogromne pieniądze zarabiać, obojętnie, czy się jeździ na wózku, czy się nie jeździ, to nie ma, to nie będzie miało kompletnie żadnego znaczenia. No, w perspektywie, jeśli miałbym powiedzieć, to jest to bardzo ważna grupa dla nas, <clears throat> ponieważ rozpoczniemy bardzo aktywną współpracę z ośrodkami produkującymi protezy w Stanach Zjednoczonych. Najbardziej zaawansowane, inteligentne protezy. Czyli cały um, wysiłek zmierza w tym kierunku, żeby już jak najszybciej zastąpić brak kończyn e, sztucznymi, inteligentnymi e, protezami, dzięki którym można będzie odczuwać ból, odczuwać dotyk, e, ciepło, zimno, no, które coraz bardziej będą po prostu zbliżone do naszych naturalnych kończyn. E, Zanim pójdziemy drogą Elona Muska i zaczniemy się zajmować technologią kosmiczną i wysyłać ludzi na Marsa czy do innych układów gwiezdnych, najpierw chcemy zadbać o ludzi. Najpierw dzięki qLogos chcemy zadbać o to, żeby wszyscy nasi, nasi uczestnicy mieli jak najlepszy komfort życia i żeby czuli się po prostu z nami bezpiecznie, bo nie ma bezpieczniejszej inicjatywy w sieci niż qLogos. Dlatego też niezależnie chciałbym zapowiedzieć, że będą też specjalne nagrody zdefiniowane, nie tylko w wymiarze konkretnym finansowym, ale chcemy uruchomić pulę w nagrodę za różne działania, specjalne pule tańszych udziałów, które będzie można nabyć w nagrodę za określoną pracę dla nas. Ja o tym jeszcze będę szczegółowo mówić i może największa niespodzianka, której mało kto się może spodziewać. Otóż postanowiliśmy, ponieważ <clears throat> jest taki bardzo silny trend na to, żeby marzenie bardzo wielu osób, żeby pracować na etacie. Z etatem ludziom kojarzy się bezpieczeństwo, spokój, no, no wiele pozytywnych rzeczy. Do tej pory, do dzisiaj, do dzisiaj, do siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku <clears throat> bardzo aktywnie broniłem się. Broniliśmy się wszyscy przed tym, żeby kogokolwiek, na jakikolwiek etat zatrudniać. Ale pomyśleliśmy sobie inaczej. Właściwie dlaczego byśmy mieli tego nie robić, jeżeli to miałaby być nagroda dla tych, którzy na przykład otworzą dla nas większy rynek, którzy większe grupy ludzi zapiszą, którzy wejdą w kontakt z youtuberami, dzięki czemu pozyskamy no nie dziesięć, a na przykład dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy nowych osób.
Dla takich osób, <clears throat> które też otworzą nas na inne kraje, czy pomogą nam w otwieraniu qLogos na inne kraje, zdefiniowaliśmy, uwaga, odczytam to, bo to jest, robię po raz pierwszy w historii qLogos, <clears throat> jakie będą możliwe etaty do zdefiniowania jeszcze w tym roku. Każdy etat określi, no, będzie określony na poziomie pięciu tysięcy dolarów miesięcznie. Takie etaty będą możliwe, słuchajcie, na sześć miesięcy, na rok, na e, trzy lata i na pięć lat. Czyli ktoś, kto będzie miał szczególne zasługi dla nas, kto zrobi szczególnie wielką, dobrą rzecz dla nas, będzie miał zapewnioną pensję, etat przez pięć lat, każdy miesiąc za pięć tysięcy dolarów, niezależnie od tego, czy będzie aktywny bardzo, czy będzie mało aktywny. Nie, taką pulę etatów po raz pierwszy rzeczywiście zdecydowaliśmy się zdefiniować, no ale nie za darmo, ale nie za nic. Za bardzo określone działania, które będę no, w live'ach najbliższych po kolei Wam definiować. Także startujemy, słuchajcie, no, z nową motywacją, startujemy w bardzo szczególny okres, bo okres jeszcze bardziej intensywnego rozwoju, po to, by, przypominam, właśnie grupę polską, polskojęzyczną zwiększyć do rozmiarów co najmniej dziesięciu do jedenastu tysięcy osób, by potem zasetować qLogos na całym świecie. A z tak liczną grupą to już można zrobić. Natomiast niezależnie od tego, kiedy będzie te dziesięć tysięcy osób, ja mam nadzieję, że w ciągu, nawiasem mówiąc, najbliższego miesiąca, to niezależnie od tego też mamy za moment start działalności w Stanach Zjednoczonych razem we współpracy z największymi uniwersytetami. Także to też jest wielka rzecz, to jest wielki projekt już to jest wielka sprawa. Niezależnie, jeszcze w tym roku uruchomimy supermarket międzynarodowy, który będzie oparty całkowicie na blockchainie. Nie wiem, czy się uda w tym roku, czy na początku przyszłego będziemy mieli także własną giełdę zdecentralizowaną. Także tych pomysłów, słuchajcie, i tych przedsięwzięć jest bardzo dużo, ale teraz od tych czterech konkretów zaczynamy. Także zachęcam wszystkich do bardzo aktywnej współpracy, bo to jest ten moment po prostu. Już udowodniliśmy, że potrafiliśmy stworzyć niezawodny system. Teraz udowodnimy, że potrafimy się rozwinąć, o, że potrafimy rozwinąć skrzydła. A, a chodzi o to, żeby te skrzydła były jak największe.